Dzień dobry, witam Państwa na podsumowaniu dnia. Przejdziemy do głównych instrumentów. Na kontraktach na S and P pięćset <clears throat> popyt nie zdołał utrzymać indeksu powyżej dwa sto pięćdziesiąt sześć, doszło do spadku. Mamy jeszcze tutaj wsparcie na poziomie dwa sto czterdzieści cztery, ale wydaje się, że ono może tylko spowodować jakieś korekcyjne odbicie. Potem <clears throat> myślę, że <clears throat> czeka nas jeszcze ruch w dół ostatecznie <clears throat> w rejonie tutaj tych wsparć dwa sto trzydzieści, dwa sto trzydzieści kilka punktów. Możliwa jest obrona tych wsparć i potem jakieś trwalsze odbicie. <clears throat> Jeśli chodzi o rynek niemiecki, <clears throat> z powodu święta był dzisiaj zamknięty. Jutro możliwy jest <clears throat> ruch korekcyjny w dół, w dłuższej perspektywie wzrosty. Na polskim rynku mieliśmy dzisiaj <clears throat> ruch do góry w ramach konsolidacji, która trwa już kilka sesji. <clears throat> W dłuższej perspektywie wciąż ryzyko wybicia w dół i zejścia na długoterminowe dołki, potem poważniejszy ruch do góry. Na eurodolarze mamy wybicie w dół <clears throat> z tej konsolidacji, która trwała kilkanaście godzin. Myślę, że ten ruch spadkowy z piątkowego szczytu jest korekcyjny. W dłuższej perspektywie <clears throat> zobaczymy kolejny ruch do góry i wtedy mogliby, moglibyśmy mieć atak na silny opór między jeden dwanaście pięćdziesiąt pięć, jeden dwanaście osiemdziesiąt i w dłuższej perspektywie po przebiciu tego oporu otwiera się droga na wyższe poziomy. Jeśli chodzi o sytuację na kursie dolara <clears throat> do złotego, mamy niewielkie odbicie po spadkach z piątkowego szczytu. Na złocie zeszliśmy na kolejny dołek, wsparcie mamy między tysiąc trzysta dwanaście a tysiąc trzysta pięć. Próba przełamania tutaj tych wsparć myślę, że się nie powinna udać. W efekcie potem powinniśmy zobaczyć trwalsze e, wzrosty. No i na wykresie ropy sytuacja jest taka, że w krótkim terminie <clears throat> na razie bronimy się tutaj w rejonie tych lokalnych szczytów. Prawdopodobnie w krótkim terminie możliwe niewielkie przekroczenie tego lokalnego szczytu, <clears throat> potem spadki. Jeśli popatrzymy na to wszystko w dłuższej perspektywie, <clears throat> to zrozumiała jest tutaj ostrożność, gdyż mamy tutaj silny opór na czterdzieści osiem przecinek osiem. Teraz będzie to dobrze widać. I po nieudanej próbie przebicia tego oporu powinniśmy mieć <clears throat> realizację zysków, która może potrwać kilka dni. Krytyczne wsparcie jest na poziomie czterdzieści sześć przecinek cztery. Nieudana próba przełamania tutaj tego wsparcia może skutkować dalszymi e, wzrostami i kolejnym atakiem na czterdzieści osiem przecinek osiem. Jeśli jednak to wsparcie zostanie przebite, wtedy nas czeka powrót do wsparcia w rejonie czterdziestu trzech dolarów. To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.